Dotarliśmy do miejsca, w którym zmierzymy się z bossem. Co tym razem przygotował dla nas Evil? Przekonajmy się, nie ma odwrotu. A oto i boss, którym jest laserowy niszczyciel, który mnie już tutaj postrzelił. Jak widzicie, jest to potężna, wredna, silna maszyna, ale my użyjemy tajnego sposobu, by ją zniszczyć. Jest ogólnie bardzo trudnym przeciwnikiem, lecz Evil zaliczył dużego faila, ponieważ gdy wejdziemy sobie w to oto miejsce, zniszczymy zieloną metalową kurę, zobaczcie, co możemy zrobić z tym silnym bossem. Potrafi rzucać bomby w dół, strzelać z ogromną prędkością pociskami naszymi, ale to za mało. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tak, minęło kilka sekund, a tu już po bossie, naprawdę. No i zostawia on nam kluczyk, który nam tutaj wszystko pootwiera. Ale ja bym na waszym miejscu na razie go nie brał. No i żeby było trudniej, jeszcze na górze działka pionowo strzelają. A nie brał go dlatego, żeby sobie tu zejść i zebrać ewentualnie te apteczki. A właśnie, kolejna nowość. Są to różowe metalowe kury. No i jak widzicie, w nich się kryją takie niespodzianki jak czerwone wiewióry. Działają tak samo jak te od robokur, no tylko że właśnie są to wiewióry. A nie chciałem brać klucza, żeby no właśnie mieć możliwość wzięcia tych apteczek w razie strat żyć. No, jest jeszcze kolejna zielona metalowa kura. A no, weźmiemy sobie teraz apteczkę. Tą tutaj na razie zachowajmy na później. Wejdźmy tutaj, bo tu się kryje jeszcze jedna różowa metalowa kura. Jak widzicie, ciągle w nas tutaj wywala te czerwone wiewióry, a jeszcze co gorsza z góry w nas tutaj walą. Zrobiło się trochę groźnie, nawet lekko było ryzyko zginięcia, ale jakoś z tego wyszedłem, a gdzieś tam chyba mam apteczkę. Okej, idziemy. Albo jeszcze jej nie biorę, może stracę jakoś głupio zaraz życie. No właśnie, co ja robię? Teraz ją muszę wziąć, bo przecież klucz będę brał. Okej, mamy komplet. Uważamy na działka strzelające pionowo. Aj, trzeba... Mamy klucz, okej. Więc tu się odblokowało jakieś przejście, wejdźmy tutaj. Jest trochę punktów. Ach. Jest tutaj małe działko, ale nad nim, jak widzimy, jest również czerwone. A to jest główny sekret poziomu. Nietrudny do znalezienia, łatwo widoczny, wystarczy pokonać destruktora, co jak widzieliście, mimo jego potężnej mocy było bardzo proste. I jest tu również czerwone działko. No i tutaj się zwrócę z pytaniem do autora, czy to było zamierzone? Że gdy do nas strzela, wywala głowy robokur. Mamy laserowe działko do strzelania. No a my je sobie na razie zniszczymy.
Okej, jeszcze jeden strzał i już po nim. Wracamy, szukamy dalszych dróg. Jeszcze jedna droga w końcu się stworzyła. Tutaj. W lewo. Czy ja dobrze widzę? To jest Evil. No i co, Evil? Zaliczyłeś faila, już tu jesteśmy. Te działka ci chyba nic nie pomogą. Ostatni strzał. Pięknie. To koniec. Po raz kolejny ci się nie udało. A tu już jest meta. Jeszcze trochę gruszek. No, pięknie. Czyli to już koniec. Wskakujemy na metę po Evilu. Udało się. Po raz kolejny. Zwyciężyliśmy. Oby tylko nie powrócił. Chociaż jak go znam, jeszcze na pewno będzie wracał. No a na razie to na tyle, a w następnym odcinku wpadniemy do pobliskiego więzienia. W końcu tam trzymał naszych wszystkich przyjaciół. Pójdziemy ich uwolnić i trochę poświętujemy. Ale to następnym razem. A na razie cześć.